Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym, a oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Ten dzisiejszy fragment Ewangelii zaczyna się od słowa w szóstym miesiącu. Nie wiem dlaczego w tym liturgicznym wyborze tych słów nie ma, a te słowa nie są przypadkowe. I nie tylko w takim znaczeniu historycznym, że w szóstym miesiącu, czyli w szóstym miesiącu od poczęcia Jana przez Elżbietę. Ale to słowo szósty ma tu ogromne znaczenie też teologiczne i biblijne. Szósty, czyli dzień stworzenia, ostatni dzień stworzenia. Szósty dzień to szabat. To także co 6 lat był obchodzony szabatowy rok.
Co szósty rok, szabatowy rok błogosławieństwa i łaskę. I myślę właśnie, że warto jakby w tym kontekście usłyszeć te słowa, które anioł wypowiada do Maryi, że to jest rok łaski, rok błogosławieństwa i łaski i tego, że Pan jest z tobą. Zobaczcie, Ewangelię, kiedy kapłan zaczyna czytać, to pierwsze, co mówi, Pan z tobą. Czyli do każdego, do którego jest skierowana Ewangelia. Do każdego. Bez względu na to, w jakiej jest sytuacji, ze względu na swoją wiarę i w jakiej sytuacji jest moralnie, jest już powiedziane, Pan jest z tobą. Nie jest, Pan będzie z tobą, jeżeli spełnisz odpowiednie warunki. I to błogosławieństwo, które Maryja też słyszy, jesteś błogosławiona, bądź pozdrowiona, pełna łaski. To jest pozdrowienie takie semickie, czy ono na pewno dłużej trwało niż to, jak Ewangelia skrótowo nam tutaj podaje. Na pewno w takim hebrajskim duchu anioł wypowiadał wiele słów, które miały nakreślić, jakiego błogosławieństwa doświadcza Maryja. Ale to jest błogosławieństwo skierowane do niej bardzo osobiście, ale przyjmuje je ona w naszym imieniu, czyli przyjmuje w imieniu całego stworzenia. W szóstym dniu, w szóstym miesiącu, w szóstym dniu, w szóstym roku, w szóstym dniu, bo Bóg w szóstym dniu powiedział, że wszystko, co widział, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. To znaczy Bóg, stwarzając, wypowiada błogosławieństwo nad swoim stworzeniem, obiecuje, że to stworzenie nigdy nie zostanie pozbawione łaski, a co najważniejsze, nigdy nie zostanie pozbawione obecności Boga. Stworzenie istnieje dlatego, że Bóg jest cały czas przy swoim stworzeniu. I to błogosławieństwo wypowiedziane do Maryi jest wypowiedziane do całego stworzenia. Maryja przyjmuje te słowa dla siebie, ale w imieniu całego stworzenia, jak pisze święty Paweł, wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Maryja ma narodzić się, z Maryi ma narodzić się Jezus, ale ma się narodzić w całym stworzeniu. I to narodzenie Jezusa oznacza narodzenie właśnie błogosławieństwa, pełni łaski i obecności Pana. I o tym bardzo pięknie mówi najnowszy dokument watykański, który pewnie jak większość dokumentów wzbudza Wzbudza kontrowersje i w tym dokumencie Fiducia Supplicans czytamy tak. Wielkim błogosławieństwem Bożym jest Jezus Chrystus. Jest wielkim darem Boga, Jego własnym Synem. Jest błogosławieństwem dla całej ludzkości, błogosławieństwem, które zbawiło wszystkich. On jest odwiecznym Słowem, którym Ojciec nas pobłogosławił. Jezus jest Słowem, którym Ojciec nas pobłogosławił. I kiedy rodzi się Chrystus, to jest ewidentne błogosławieństwo dla Maryi, ewidentne błogosławieństwo, w którym ma udział Elżbieta z Zachariaszem. Ale to jest błogosławieństwo wypowiedziane naprawdę do całego stworzenia. To nie jest tak, że na narodzenie Jezusa trzeba zasłużyć. Że narodzenie Jezusa jest zarezerwowane tylko dla tych, którzy mieli te świadome ze względu na Chrystusa bóle rodzenia. Ale że te bóle rodzenia, które są wpisane w całą naturę tego świata. Bóle rodzenia, czyli wszystkie nasze niepokoje, krzywdy, niesprawiedliwość, cierpienia, choroby i umierania. To jest to te bóle rodzenia, wobec których jest wypowiedziane błogosławieństwo. I tak jak powiedziałem, ono jest całkowicie bezwarunkowe. Tak jak Bóg stwarza i widzi, że wszystko, co stworzył, jest dobre i bezwarunkowo przyjmuje swoje stworzenie i w tym wypowiedzeniu, że jest dobre, jest bezwarunkowość. Tak jak bezwarunkowość jest w czasie chrztu. No bo na co może zasłużyć dziecko małe, które jest przynoszone do chrztu? Ma jakieś zasługi moralne? Nie ma żadnych. A jest wtedy powiedziane, całe twoje życie jest w błogosławieństwie. Całe twoje życie jest w mojej łasce. Całe twoje życie jest w mojej obecności. To nie jest kwestia moralna, tylko to jest kwestia miłości Boga, który w Chrystusie wypowiada w jednym momencie, kiedy pewni słuchający Jezusa mają wątpliwości co do tej bezwarunkowości. Jezus mówi, czy masz mi za złe, że chcę być dobry? Czy masz mi za złe? I myślę, że tak jak widzę reakcję na ten dokument watykański, to właśnie ta Ewangelia mi się przypomina, że wielu ma za złe, że nie chce jakby uczestniczyć w tej radości, w której doświadcza Maryja. Bądź pozdrowiona, to znaczy raduj się. Raduj się dlatego, że jest błogosławieństwo, jest łaska, jest Pan. I to jest radość, która pochodzi od samego Pana. I my możemy zamknąć się w takim smutku, smutku wynikającym z takiej logiki świata, logiki światowej, która wchodzi w naszą pobożność, czyli w zasługiwanie. Zasługiwanie, zadośćuczynienie, muszę zadośćuczynić, muszę zasłużyć. I to jest logika smutku.
Bo sam nie mogę w pełni zadośćuczynić, bo sam nie mogę zasłużyć, a inni tym bardziej przecież. A inni tym bardziej. I myślę, że te reakcje na dokument wynikają właśnie z takiego smutku, dlatego też w tym dokumencie jest jeszcze napisane. Istnieje niebezpieczeństwo, że tak umiłowany i powszechny gest duszpasterski, czyli gest błogosławieństwa, zostanie poddany zbyt wielu przesłankom moralnym, które pod pretekstem kontroli mogłyby przyćmić bezwarunkową moc Bożej miłości, która stanowi podstawę gestu i błogosławieństwa. Radość, którą anioł zwiastuje Maryi, jest radością, która wyzwala z takiej pokusy kontrolowania. Pokusy kontrolowania wszystkiego. Radość, która wynika właśnie z tego wyzwolenia, że nie muszę kontrolować. Natomiast smutek polega właśnie na tej potrzebie nieustannie kontrolowania siebie i kontrolowania innych, kontrolowania łaski, kontrolowania Bożego błogosławieństwa, żeby ono czasem nie przekroczyło pewnych granic, żeby ono było jednak pod jakimś nadzorem Kościoła. Tymczasem papież pisze, nie da się tej łaski kontrolować, które przesłanki moralne, które pod pretekstem kontroli mogłyby przyćmić bezwarunkową moc Bożej miłości. Błogosławieństwo Boga jest jednym z podstawowych rzeczywistości w Biblii i ono jest dane dlatego, że Bóg jest błogosławieństwem, że Bóg jest łaską, że Jego obecność jest tym błogosławieństwem. Nawet wtedy, kiedy w naszym życiu jest obecne przekleństwo grzechu naszego i przekleństwo grzechu innych, czyli krzywdy, której doświadczaliśmy. Bóg nas nie odstępuje, nie może nas odstąpić. Nic nas nie może odłączyć od miłości Boga. Czyż matka może zapomnieć o swoim niemowlęciu, a nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Czyli nikt w tym świecie nie jest pozbawiony błogosławieństwa. Ale oczywiście też błogosławieństwo ma charakter w Biblii relacyjny. Znaczy, że anioł przynosi to błogosławieństwo i pragnie odpowiedzi. Nie pragnie odpowiedzi, która będzie polegała, no to ja teraz moralnie popracuję, moralnie odpowiem na to błogosławieństwo. Tylko chodzi o relację przyjęcia. Tak jak każda relacja rodziców z dziećmi, małżonków, przyjaciół, braci, nie polega na tym, że najpierw trzeba na to zasłużyć, tylko to jest przyjęcie. Tak, zgadzam się na tą relację.
Zgadzam się na to błogosławieństwo w tej relacji. I o tym też mówi dzisiaj Maria. Niech mi się stanie według słowa Twego. Ona jest służebnicą radości ze spotkania, z relacji. Ona jest służebnicą wobec tego błogosławieństwa i zaraz z tym błogosławieństwem idzie do Elżbiety. Nie zatrzymuje tego błogosławieństwa dla siebie, ale idzie z tym błogosławieństwem. To błogosławieństwo, które dokonuje się w relacji, czyli które też nas szanuje. To błogosławieństwo też nie jest nam narzucone, ale jest nam dane do przyjęcia. Dlatego kiedy Maria mówi, niech mi się stanie według słowa Twego, to znaczy, że z jednej strony ani Bóg nie jest słowem, które nas siłą otwiera, ani my dobrej nowiny, która jest w Biblii, od Starego Testamentu po Nowy, nie możemy siłą otworzyć. Można tylko przyjąć właśnie w takiej bezwarunkowej relacji.